No to ciach!
No to ciach.
Miłosz, zapowiedziałem Cię w poprzednim odcinku już nawet, który jeszcze nie wyszedł, a także nie miałeś okazji zobaczyć.
O, bo okej.
E, moi drodzy widzowie, znajdujemy się pod firmą Nawrot, w której stoi Mini. Ze względu na to, że trwają tam prace budowlane, kierownik po polecił nam nie nagrywać na hali, tak więc nagrywamy sobie krótki wstęp przed halą. No i tutaj wprowadzenie, zapowiedź. Powiedziałem, że pojawi się nowa postać i tą nową postacią jest Miłosz.
Miłosz.
Cześć Miłosz.
Witajcie.
Nie jesteś osobą przypadkową, jesteś osobą, która zna ten projekt, bo chyba od dawna podpytujesz mnie, a co tam z Mini. Spotykamy się od czasu do czasu na spotach J D M-owych na przykład.
Tak, tak, jako, jako właściciel pięciu mini, mi, miniaków jeżdżę na, na spoty J D M-owe.
Powiedz mi, dlaczego nie miałeś problemu zdecydować się składać projektu sprzed wielu, wielu lat, gdzie już dawno temu wszyscy zapomnieli, która śrubka od czego, który element w które miejsce, a ty powiedziałeś, nie ma problemu.
Bo robię to na co dzień?
Okej. I lubisz Mini podobno?
<laughs> Bo e, lubię, podobno lubię mini i e, coś mówiłeś o jakiejś klątwie?
Klątwa jagodowego.
E, nie, to ja nie wiem, czy tam jagodowego bym tam użył w tej klątwie, natomiast no jakaś tam klątwa podobno jest.
Nie wierzysz w tak. Mhm.
Myślę, że trzeba odczarować ten samochód. Poza tym e, im więcej mini na drogach, tym lepiej.
<laughs> O, fajnie.
E, tak. E, a jak jest mini, które jest ładne i jeszcze zrobione z sercem, no to wiadomo.
No tu każdy y, serce w to wkładał, ale no wychodziło jak wychodziło.
E, nie, niektórzy wkładali inną część ciała, mam wrażenie. <laughs>
<laughs> E, to bardzo dyplomatycznie powiedziane i chyba trafnie. Powiedz mi, na jakim etapie jest auto? Miałeś okazję już widzieć je? E, myślę, że pokażemy jakieś takie małe zdjęcia.
Nie, no zrobimy, przecież postawimy sobie, wiesz, bo nikt, nikt nie musi wiedzieć, gdzie to było robione.
No tam
Timelapse ustawiony na, skadrowany na samochód, to może być dowolne miejsce na świecie.
wymarzymy tło, żeby nie było widać, ale clue myślę, że zostawimy.
Tak, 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 tak. Eee, wiesz, jak pierwszy raz miałem okazję go oglądać, to ty mi powiedziałeś, że jest całe auto do poskładania. No to to brzmiało jak wyzwanie. To, co ja widzę, to jest zamknięcie samochodu i ewentualnie poustawianie szpar. To nie jest od strony takiej czysto składalniczej jakaś, jakieś, jakieś rocket science. To, co ja tam widzę, to, to jest dokończenie pod maską. To jest jakby większy problem, czyli poukładanie kabli.
No tak.
Zajęcie się tym, żeby te wszystkie rury były na miejscu, żeby te kable się nie paliły.
No ale to nie będzie twoje zadanie. Zadaniem, że tak powiem, Adama jest dokończenie tego mechanicznie. Ciebie proszę o pomoc blacharską, tak, żeby to złożyć, bo
I co jest ciekawe, bo ja generalnie naprawiam miniaki, a nie składam je do kupy.
to może chcesz dokończyć również i mechanicznie.
Nie wiem, czy ja coś chcę. Ten samochód w ogóle to jest taka jakaś hybryda straszliwa. Znaczy, powinieneś sobie nakleić naklejkę z tyłu, tak? To it's a hybrid. It burns oil and fuel.
<laughs> No, w sumie tak, racja. E, ja nie pamiętam, kiedy ostatnim razem to mini było zamykalne, czyli że można było je na przykład zostawić na parkingu. Także jeżeli...
Nie mów, nie jesteś aż taki stary.
Nie no, słuchaj, to, to jest, przyznajmy się, to jest tak naprawdę chyba moje, mój pierwszy zakup.
<laughs>
Za kadencji YouTube'a to jest pierwsze auto, które kupiłem. Ja wtedy jeździłem białym Audi A trzy, jeden sześć, z krótką skrzynią, bez klimy, bez tempomatu i nastukałem tym autem w rok ponad sto tysięcy kilometrów. Bogu dzięki przynajmniej było na gaz. Po przejechaniu się Mini, bo Mini miało okazję brać udział w kodzie coobcio, mm, gdzie na początku byłem sceptycznie nastawiony do tego auta. Mówię, kurde, takie trochę mało męski wóz, co my będziemy dzisiaj nagrywać? Przejechaliśmy się i zwraca... Wtedy zwracałem honor temu autu do takiego stopnia, że mówię, ty, Damian, a może bym je od ciebie odkupił? <laughs> I w ten sposób zanabyłem auto, które miało mi służyć na daily. Takie były początki i nie popsułem jak zwykle.
No i żeś popsuł. I żeś popsuł.
Yy...
Ale słuchaj, no jakby wrócić z seryjnym silnikiem jeszcze zdążysz.
Ach, no nie będę.
Ten, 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 <laughs> tak, ten piec znajdzie nabywcę, nawet wystrojony tak jak jest, znajdzie nabywcę.
Nie mów tego. To Kiwi powtarza, że to trzeba wrócić do seryjnego.
Odtworzyć wiązkę, wsadzić oryginalny silnik, zrobić z niego dwieście czterdzieści czy tam dwieście sześćdziesiąt koni, nie jest problem.
Mm-mm. Mm-mm. Nie. Robimy na turbo tak jak jest. Wy... Wiesz, kiedy wrócę do seryjnego? Jak wysadzimy ten silnik.
A to spoko, to, to weźmiemy mojego syna, on to zajmie, zajmie mu dziesięć minut.
To dopiero wtedy. No właśnie. I dzisiaj będzie okazja do tego, aby z powrotem wrócić do tego etapu sprzed wielu, wielu lat. Nie chcę skłamać, ale być może nawet i pięciu? Chyba tak.
No, albo i więcej.
Pięć będzie, albo nawet może i sześć.
Ja pamiętam to twoje Audi, a to było kawał czasu temu.
No, bardzo dawno temu. I wrócić do etapu, w którym Mini będzie można zamknąć. To już będzie naprawdę coś.
No, zamkniemy go dzisiaj.
Tym bardziej, że yy, za każdym razem jak patrzę na środek tego auta, to jestem pod wrażeniem, Jezu, to nawet ładne auto, niezniszczone. Pomimo tylu lat stania jako otwarte, to udało się jakoś nie zniszczyć tego wnętrza.
No wiesz, no pytanie jest, czy ty w ogóle będziesz chciał w ten samochód jeszcze inwestować, bo tam we wnętrzu jest całkiem sporo jeszcze do zrobienia.
Myślę, że tak. Ja wiem, a myślę...
Jutro, jutro zobaczysz mini zrobione we wnętrzu.
O, nie rzucaj tych... A, mówisz o swoim.
Z dwa.
Dobra, dobra.
Tak, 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 tak. Mówię o swoich miniakach. Zobaczysz, jakie można konfiguracje wnętrza sobie zastosować.
No fotele myślę, że trzeba byłoby zmienić.
No to masz dwa wybory, tak? Masz albo Sparco z G P, albo masz Recaro, które w B M W nazywają się Phoenix.
Aha. Okej. Okay. I są kosztowne pewnie pomysły.
I to są... Wiesz co? Widziałem ostatnio na stronie B M W na wyprzedaży yy, chyba tysiąc sześćset złotych za jeden fotel.
Serio? Jak na stronie B M W? Co to znaczy?
No jest taka strona B M W Store.
No.
Tam różne się zdarzają, różne się zdarzają okazje, jak któryś z dealerów pozbawia się stoku.
Okazję. Mhm.
I naprawdę rzuciło mi się w oczy, aż byłem zdziwiony, że fotele Phoenix Recaro można kupić za tysiąc sześćset złotych.
Ja nawet nie wiem, jak one wyglądają, więc nie będę się wypowiadał.
Czarne. Pokażę Ci jutro.
Dobrze.
Dzisiaj nawet, bo mogę Ci dawać zdjęcia na przebitki, jak chcesz, ale no to są, to są prawdziwe Recaro. Takie same Recaro mam w Audi S cztery.
Mhm. A, okej.
B siedem swoim.
Okay. Rozumiem. No właśnie, tutaj dodajmy. Miłosz, poza tym, że jest fanem Mini, to yy, no właśnie, masz Audi, masz jakiegoś J D M-a przecież, jakiego?
Nissana trzysta Z X.
Tak, szalony.
Szkoda, że nie Twin Turbo, tak powinien się nazywać, bo próbuję go sprzedać od ponad roku i każdy telefon kończy się właśnie stwierdzeniem nie, nie, niedoszłego kupującego.
No, no, no.
Szkoda, że nie Twin Turbo.
Nie Twin Turbo, okej.
Natomiast mój kolega, który chciał ode mnie kupić, kupił sobie Twin Turbo. Spotkaliśmy się trzy miesiące po zakupie, no i ja się pytam, jak tam Nissan? A, stoi u mechanika. A co się stało? A, silnik się przegrzewa.
Okay. <laughs> Czyli są tego plusy i minusy.
Nie, to generalnie wszystkie się przegrzewają.
Także mamy tu do czynienia z motoryzacyjną duszą, nie tylko, nie tylko ograniczającą się do Mini.
No i jeszcze Mustanga mam, tak?
Jest to człowiek, który lubi wszystkie marki, mam wrażenie. Są jakieś marki, których nie lubisz? Siedzimy właśnie, siedzimy w Volvo właśnie.
Mercedesa. Siedzimy w Volvo, w Meleksie.
Tak, Melex, Volvo Melex. Mercedesa nie lubisz za co?
Nigdy nie miałem.
A, no to nie skreślaj z góry.
<laughs> Nie. Wydaje, <clears throat> wydaje mi się, że nie lubię go od czasu, jak usłyszałem, że <clears throat> bywszy prezes Mercedesa powiedział, że oni nie chcą robić wiecznych samochodów, więc nie będą cynkować, niech gniją.
Aha. Ja myślę, że każdy producent robi podobnie,
No tak, ale nie każdy się tym chwali otwarcie.
ale właśnie nie każdy to powiedział. Także w sumie za szczerość to się powinno cenić, a nie...
No chyba pracę stracił za szczerość wtedy.
A, no to tak. Wjeżdżamy w takim razie na halę i przechodzimy, tak naprawdę to przechodzisz, ja to ci się na niewiele zdam.
Nie, nie, ty będziesz mi bardzo potrzebny.
Oho, dobra, ja, ja się wypisuję z tego.
Będziesz mi bardzo potrzebny. Dzisiaj, dzisiaj jest ten, e, lekcja pod tytułem Uczeń i mistrz.
<laughs> Dobrze.
Przy czym ja się będę uczył, bo wyście go rozbierali.
No właśnie, mam nadzieję, że wszystkie śrubki się znajdą. Ja się cieszę, że...
Wiesz co, daleko nie mamy. Po drugiej stronie ulicy mamy B M W, więc jakby trzeba było, to możemy sobie skoczyć i, i na częściach kupić.
Tak, racja. Na shopping. O ile mają wszystko na miejscu.
Mają. To są uniwersalne spinki do B M W. Znaczy B M W robi swoje spinki i...
Okej. A na ile ten Mini to jest B M W? Bo słucham takich opinii, że to Mini to jeszcze nie ma nic wspólnego z B M W. Dla mnie to jakaś bzdura.
Bo to Mini nie ma za wiele wspólnego z B M W.
Nie ma za wiele.
Znaczy, no ma tam część czujników jest od B M W.
Aha.
Zawieszenie przednie jest z jedynki, układ kierowniczy jest z jedynki.
No bo ja tam widzę gdzieniegdzie znaczki B M W.
No tak, no znaczki B M W są nawet na silniku, który jest produkowany w Brazylii, był produkowany w Brazylii przez firmę Tritec, bardzo słynna firma, która
No. Który jest... Y... Tritec, no no. Ten Tritec wylądował y, w Chryslerze, dobrze?
w P T Cruiserze był.
Tak, tak, no.
I były plany, żeby wylądował w Fiatach, natomiast ekipa, która robiła ten silnik, i to jest chyba największy smaczek, to jest ta sama ekipa, która jest odpowiedzialna za K-Series w Hondach.
Mhm. Co ty gadasz?
Ten silnik ma dużo więcej wspólnego z J D M-em niż się ludziom wydaje.
Ale jaja.
E, następny, jakby następna generacja tego, tej koncepcji silnika to jest właśnie K-seria.
Hmm. Kurde, to tego bym w ogóle się nie spodziewał. Nie wymyśliłbym tego.
No. No, silnik jest pancerny, w ogóle
A mówisz, że on nie trafił w końcu do Fiata?
on chyba nie trafił do Fiata, albo miał trafić do Fiata, ja nie pamiętam.
Bo mamy jakąś... Mamy jakąś głowicę z Fiata, czy...
A to tak, no one są, tam dużo części jest jakby interchangeable.
Aha.
Można sobie przerzucać, bo w tych, ten silnik był rozwijany potem w kierunku tego T-Jet właśnie.
T-Jet. Okej.
To, to, to jest gdzieś tam kolejna jakby odnoga, ale to już jest robione przez ekipę <clears throat> fiatowską na bazie tego silnika, czy tam jakby koncepcyjnie podobne, natomiast ekipa, która robiła ten silnik, <clears throat> przeniosła się, bo to był czas, kiedy Rover był w kooperacji z Hondą.
Aha. Okej. Mhm.
I tak, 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 B M W kupiło Rovera za tego jednego funta wtedy, natomiast oni mocno ko- kooperowali z Hondą i Civic którejś tam generacji i Rover dwieście czternaście bodajże.
Strasznie dużo tych zmiennych. Mhm.
To są przecież bliźniacze samochody.
Mhm. No tak.
No i jakoś tam to się potoczyło. W każdym razie <clears throat> ten, ten samochód to jest taki stuprocentowy kundelek. Ma, wydaje mi się, że wszystko co najlepsze po rodzicach.
No, to jest bardzo dobra wiadomość, tym bardziej, że słuchałem o możliwościach tego silnika, no i będziemy, mam nadzieję, mam nadzieję, będziemy mogli niedługo sprawdzić, czy ten setup, który my zbudowaliśmy, coś tam.
Znaczy, to co ty zbudowałeś, to jest jakby taki bardzo odważny projekt. Ja nie przypominam sobie zbyt wielu takich projektów w ogóle na świecie.
E, ten silnik fabrycznie, on jakby w, w tym zestawie podstawowym y, z tą głowicą oryginalną <clears throat> ma bardzo duże możliwości.
Mhm. A ta głowica, którą zastosowaliśmy, faktycznie jest bardziej wydajna? Słyszałeś coś na ten temat, czy, czy nie miałeś okazji?
Wiesz co, najmocniejsze mini, jakie widziałem, to jest mini R pięćdziesiąt trzy z dołożonym turbo, czyli masz kompresor i turbo na oryginalnej głowicy.
Aha. Okej. Ile wypluło?
pięćset dziesięć.
Ło, to i tak więcej niż chcemy my tutaj osiągnąć.
Znaczy generalnie samochód nie nadaje się do jazdy, on jest zrobiony tylko po to, żeby mieć moc.
Aha. A to gdzieś w Polsce?
<clears throat> Nie, w Stanach, w Stanach, w Stanach.
Okej.
I nawet na YouTubie gość robi, samochód jest pomalowany protektorem takim zielonym, jeździ po jakichś torach, rozbija się w jakimś Destruction Derby czy w czymś tam.
Mhm. Mhm.
Masakra.
Serio? Wow.
Silnik jest wymuskany.
Aha.
No i chyba te najmocniejsze buildy miniaka są robione jednak na standardowej głowicy.
Okej. No, przetestujemy tą ze zmienną, ten, y, zmienną fazą, tak?
E,
No bo ta, którą my zastosowaliśmy, ma zmienną fazę.
tak. Tak.
Jest turbo z B M W. Czy tak już klimatycznie?
Tak już. No, jak B M W wsadziło silnik turbo, notabene dzisiaj z tego samego koncernu co głowica twojego samochodu,
No, P S A.
to to są najczarniejsze lata w historii Mini.
No w sumie to prawda, dużo osób jak słyszy, że to jest mini z początku produkcji, to o Boże, coś ty zrobił, tam się psuły te turbo.
To jest
A ja mówię, ale to nie jest na turbo, to był ten na kompresorze.
kompresorze.
A, bo ja myślałem, że to ten francuski.
Tak, no więc e, silnik Prince to jest e, silnik, który dostał, <clears throat> on dostał nagrodę na silnik, za silnik roku, wszyscy byli szczęśliwi, bo spalanie spadło o dwa litry i auto, które tak naprawdę jeździ od mechanika do mechanika.
Czarna karta w historii mini. Mhm. <laughs> Dobra, myślę, że ten wstęp i tak wyszedł przydługawy. Kierujmy się w takim razie w lewo i jedziemy na halę.
Jedźmy.
Robimy spy video. Tak, zastaliśmy wóz. Maska do zmiany, zderzak do założenia, drzwi. Tutaj tylny zderzaczek też czeka na swoją kolej. Auto było ponownie lakierowane i była wymieniona przednia szyba. Mamy pierwszy element, co prawda bez szyby. <laughs> Robota ruszyła. Pasuje w ogóle?
Tak.
Nastąpił progres w dziale blacharskim.
Na palcu. Zamek mam w domu, na pewno.
Zamka nie mamy.
Ech.
Poradzimy sobie, tak?
Słuchaj, <clears throat> jak się rozebrało tyle miniaków, co ja.
Posiadasz do niego części.
Tak.
Bang. Ha. Pierwszy element na aucie. Ale się jaram, ale się jaram. To zaczyna wyglądać jak mini. Gdyby nie ten wydech. Co, mamy drzwi? <laughs> Ja.
Do ciebie, w dół. Dobra.
Ten moment obowiązkowo muszę nagrać. Wbijamy jedynkę i wyjeżdżamy z hali. Let's go! Do widzenia! Dobrze, obowiązkowo krótkie nagranie spod Renault Nawrot, które wylakierowało całe auto. I w końcu mamy okazję je zobaczyć w no prawie całej okazałości. Dlatego, że Miłosz będzie jeszcze to musiał doskładać u siebie, ale to już może na spokojnie zrobić po przewiezieniu lawetą do siebie na bazę. Tak to się prezenci. Widać ten efekt? Jest. Nie wiem tylko czy ostrość... O, jest ostrość, dobra. No jest efekt taki jagodowy, tak jak Bartek chciał, tak się udało zrobić. Także serdecznie dziękujemy firmie Nawrot za polakierowanie tego rzęcha. Jedziemy męczyć się z nim dalej.
Skłamałbym, mówiąc, że pierwszy dzień zmagań z Mini, bo śmiało można powiedzieć, że drugi. Cześć Miłosz.
Dzień dobry.
<laughs> Piąteczka.
Piąteczka.
Wczoraj przewieźliśmy auto z firmy Nawrot do Ciebie, do Twojego prywatnego garażu, jaskini zła, jeżeli chodzi o składanie Mini.
Tak jest.
Eee, no właśnie, jest ich tutaj trochę.